Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, ustawę Ryszarda Petru należy nazwać lex Lidl, lex Aldi, lex Kaufland, lex Biedronka. Wzmacnianie hipermarketów i wielkich sieci to jest uderzenie w polski handel, w polskie rolnictwo, w polskie przetwórstwo. Każdy o tym wie. Gdy pan zaproponował rozwiązanie, które złamie kręgosłupy tym wielkim sieciom, które importują coraz więcej produktów żywnościowych z zagranicy, chociażby po niepolskie jabłka, to byśmy takie rozwiązanie poparli. Ale ta ustawa jest antygospodarcza i antypolska. Apeluję o jej wycofanie z każdego powodu, który został tu powiedziany, i z powodów społecznych, i z powodów gospodarczych. Martwi mnie, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, która to chyba za chwileczkę będzie się nazywała klubem parlamentarnym Lobbyści dwa tysiące pięćdziesiąt, idzie cały czas w kierunku róż-, lobbingu różnych rzeczy. Albo to wiatraki, teraz sieci handlowe, jest jeszcze afera i śledztwo z panem Gomołą, waszym byłym posłem. Co wy na litość boską robicie? Zacznijcie się zajmować Polską, skoro macie taką nazwę klubu.